Poznajcie z dzisiowego krokodyla, najznamienitszego przedstawiciela rodu Saabów, od którego dziś możemy się sporo nauczyć.
O krokodylu krąży kilka powszechnie znanych faktów. Wszyscy je znają i powtarzają. Oto one.
Można sobie zapauzować. Teraz uwaga! Po wyprodukowaniu niespełna miliona sztuk prawdopodobnie najbardziej rozpoznawalnego i udanego modelu marki, Saab w skrócie rzecz ujmując prawie upadł. Dlaczego?
To pytanie to temat tego odcinka, ale po kolei. Kwestię aero zostawmy sobie na koniec. Drugi myślnik mówi o solidności i faktycznie skórzana tapicerka wykonana była z owczej skóry, a owce na ten cel hodowane były w Szkocji.
Dla lepszego wyobrażenia, tak wyglądają hodowle owiec w Szkocji.
Mówi się, że blacha, której użyto do budowy tych samochodów, jest grubsza i bardzo solidna. Bardzo solidna owszem, ale nie wynika to z jej grubości, tylko ze stopu, z jakiego została wykonana.
To dzięki niemu przy zachowaniu standardowych grubości od 1 do 1,5 mm karoseria cechowała się sztywnością, którą inne auta dopiero osiągały po wmontowaniu klatki bezpieczeństwa. Nie bez znaczenia jest też sposób, w jaki konstruktorzy opracowali zagięcia karoserii. Wszystko z myślą o bezpieczeństwie.
Reflektory wykonane były z ołowiowego szkła, a elementy zawieszenia potrafią trzymać parametry nawet po 30 latach użytku. Tak szczerze mówiąc, wysoka jakość materiałów i wykonania jest tak bardzo wpisana w ten samochód, że będę do niej nawiązywał chyba przez cały odcinek, więc możemy przejść dalej.
No dobra, ale co konkretnie? Gaźnik był przeszczepiony do pierwszych krokodyli prosto z samolotu i jest to prawdopodobnie jedyny samochód z gaźnikiem mogącym pracować do góry nogami.
Przednia szyba tak wykorzystuje swoją aerodynamikę, że przy 80 km na godzinę wycieraczki przestają być konieczne. 80 km na godzinę w deszczu bez wycieraczek. Wyobraźcie to sobie. Silnik w samolocie był monolitem. W Saabie jest podobnie. Skrzynia biegów nie jest zamontowana za silnikiem, czyli tutaj. W krokodylu zamontowana jest ona zupełnie wyjątkowo, pod silnikiem w misce olejowej, tworząc w nim dzięki temu, jak w samolocie, jedną całość. Może dlatego kierując czujemy się trochę jak na taborecie. Ciekawostką jest fakt, że do skrzyni biegów w krokodylu bardzo długo należało lać olej silnikowy. Dlaczego? Ze względu na panujące w niej bardzo wysokie temperatury. Problemem była bliskość silnika, ale i fakt, że dołożenie do niej piątego biegu odbyło się przez upchnięcie piątej zębatki.
Wszyscy mówią, że był taki bezpieczny, ale czy faktycznie można to sensownie uargumentować?
Kolumna kierownicy w latach 80. zwykle była prostą, zwykłą rurą, która przy czołowym zderzeniu zadawała kierowcy śmiertelny cios.
Zwykle nie tyczy się Saaba. Kolumna kierownicy była tak zaprojektowana, aby podczas wypadku minąć kierowcę z boku, nie robiąc mu krzywdy. Sztywność karoserii. Wiadomo już, że była i z czego wynikała, ale jaki był cel konstruktorów? Absolutnym priorytetem była możliwość otwarcia drzwi po wypadku i to im wyszło. Trzypunktowe pasy bezpieczeństwa w latach 70. nie były takim powszechnym rozwiązaniem. Poduszki powietrzne? W najpóźniejszych wersjach Saaba były dostępne. Miał też kilka innych ciekawostek, ale powiem o nich za chwilę. O tym wiedzą przecież wszyscy. No tak, ale po co? Mówi się, że to rozwiązanie ma podkreślić wyjątkowość marki, że konstruktorzy nie korzystali z utartych rozwiązań. Jasne, ale nie robili tego bezmyślnie. Wyjęcie kluczyka blokuje wsteczny bieg, dodatkowo utrudniając kradzież. Na wstecznym przecież daleko nie zajedziemy. A zawieszenie? Zawieszenie było wyjątkowe, ale nie ze względu na powiązania z samolotami ani innowacyjne rozwiązania. Było wyjątkowe ze względu na fakt, że mogło być bardzo różne. Jeden z mechaników w Poznaniu, specjalizujących się w Saabach, powiedział mi, że samochody z tego samego rocznika i tej samej wersji modelowej mogą dysponować różnymi rozwiązaniami w zawieszeniu i że to fabrycznie nie było reguły. Podobna sytuacja była zresztą w przypadku skrzyń biegów. Te z kolei były w fabryce montowane przez 4 różne ekipy i w całości między samochodami można je było wymieniać, ale części między nimi już do siebie nie pasowały. No dobra, ale zróbmy małe podsumowanie, bo zaraz się okaże, że Saab zaprojektował piekielnie dobry samochód i po sprzedaży niespełna miliona sztuk na przestrzeni 2 dekad walnął plajtę. Coś tu się nie zgadza.
Sytuacja komplikuje się, gdy zdamy sobie sprawę, że do tego momentu ten odcinek opiera się na faktach i trudno o polemikę. Innowacyjność i determinacja twórców Krokodyla najpierw pozwoliła mu walczyć z taką konkurencją jak BMW serii 5 czy Audi 80. Jednak później wszystkie te plusy, którymi Saab zaskarbił sobie serca motoryzacyjnych pasjonatów, zagrały na niekorzyść.
Ale jak to? Innowacyjność, kreatywność, bezkompromisowe podejście i zagrały na niekorzyść? Tak. Przez ostatnie dekady zawładnęła nami promocja. Dziś kupujemy to, co kupić się opłaca, a nie to, co kupić warto. Tyle, że często opłaca się to, czego nie warto kupować. 900 pochodzi z czasów, kiedy jeszcze powszechne wśród ludzi było robienie rzeczy z myślą o ich jak najdłuższym użytkowaniu. Jej upadek podyktowany był ceną. Zbyt wiele osób wolało kupić samochód taniej. Czasów, Kiedy ekologia bardziej polegała na myśleniu o tym, jak energię najsensowniej spożytkować, a nie skąd ją wziąć.
Po zakończeniu produkcji Saab nie upadł zupełnie. Został kupiony przez General Motors, a lifting 900 po przejęciu przez giganta polegał m.in. na zmniejszeniu liczby godzin potrzebnych do złożenia pojedynczego egzemplarza ze 100 do niespełna 30. W takim uproszczonym ujęciu promocja, którą tak kochamy, to nic innego jak minus 70 godzin na samochodzie.
Ale to wszystko to utarte kilka faktów, które wszyscy namiętnie znają i powtarzają. Co jeszcze miał Saab, czego nie mieli inni? Na parkingu można go było podłączyć do prądu w celu ogrzania bloku silnika i wnętrza samochodu, gdy smarki zamarzały w nosie.
Hamulec ręczny był naprzód, aby przy okazji stworzyć podwaliny pod system TCS, który wtedy jeszcze manualnie pozwalał ruszać na lodzie.
System oczyszczania świec przed odpaleniem. Przydawał się, gdy piździło nie tak jak u nas minus 3 i chlapa, tylko minus 35. Stacyjka w pierwszej pozycji powodowała wypuszczenie iskry w celu rozgrzania i oczyszczenia komory spalania. Wrzucenie wstecznego powodowało zapalenie się specjalnych przednich lamp, które doświetlały nam narożniki. Po to, żebyśmy w nocy nie zahaczyli o elewację naszego nowego domu. System SAI, który polegał na napowietrzaniu spalin, gdy silnik był zimny, aby zniwelować ich toksyczność. System APC, czyli popularna czerwona skrzynka. Najczęściej w silnikach turbodoładowanych leje się 98. Tutaj, jeśli zajdzie taka konieczność, możesz nalać nawet gluta do traktorów. Wszystko zgodnie z zaleceniami producenta. Samochody wyposażone w automaty były pierwszymi na świecie z chłodnicą oleju skrzyni biegów. Światła do jazdy dziennej, tempomat, ABS, klimatyzacja, wycieraczki reflektorów, do wyboru, do koloru.
I co? Promocja wygrała. Saaba dzisiaj już z nami nie ma, więc ty, który to oglądasz, przypomnij sobie proszę o Saabie, gdy znów zaatakuje cię promocja.
I co się stanie, gdy w drodze na bal zaatakuje cię kałuża? Gdybyś nie miał krokodyla, to prawdopodobnie nie wyszedłbyś z tego cało. Ale tutaj ubłocony próg otwiera się razem z drzwiami. Dziś w pogoni za promocją nikt nie ma czasu na takie szczegóły.
Promocję dla was mam i ja. Wiecie, jak to jest, jak się nad czymś bardzo długo pracuje i to coś w końcu zaczyna nabierać kształtów? Ja rynek klasyków raportuję już czwarty rok i od samego początku próbuję wam te dane pokazać w formie wykresów takich jak przy analizie giełdowej, takich jak ten. Do sedna. Na końcu każdego z moich poprzednich odcinków mówię o cenach, ale dzisiaj mam do dyspozycji dla was betę bazy danych opartą o treść moich raportów. Wiecie, co to oznacza? To oznacza, że od teraz za darmo możecie prześledzić ceny wszystkich klasyków wystawionych na polskim rynku przez ostatnie 2 lata.
Łącznie z takimi danymi jak moment, w którym były wystawione, stan, w jakim były, ilość właścicieli, to jak długo dany właściciel ma samochód, przebieg, to czy był udokumentowany, czasem jest nawet i WIN. Wszystkie dane, które udało mi się zdobyć, to ponad 1500 różnych modeli różnych marek, składające się na ponad 17 tysięcy samochodów i z każdym miesiącem rośnie. Już Wam pokazuję dokładnie, jak to wygląda.
Wybieramy markę Saab. Wybieramy 900. I jeśli chcesz znać odpowiedź na pytania takie jak jaka była średnia cena wszystkich wystawionych w Polsce krokodyli od 17 do 20 roku, albo ile ich w ogóle wystawiono na sprzedaż, proszę bardzo, to są odpowiedzi. A może kogoś interesuje, ile kosztowały te w bardzo dobrym stanie? Nie ma problemu, wystarczy kliknąć tu. A o ile tańsze od nich są te w dobrym stanie? Również nie ma problemu. Wystarczy kliknąć tu. Może jesteś jednym z tych maniaków, których interesuje tylko aero. Również nie ma problemu. Mamy tutaj taki magiczny przycisk aero. Może interesuje Was więcej szczegółów. Wtedy wystarczy kliknąć w kropkę. O, ten tutaj dostał ocenę dobry BA. No tak, nie wspominałem o tym, ale wypracowaliśmy swój własny system ocen aukcji, więc co tak naprawdę oznacza dobry BA, możecie poczytać tutaj. Ten konkretny egzemplarz jest w posiadaniu aktualnego właściciela od 6 lat. Ma nieudokumentowany przebieg 208 tysięcy i udokumentowaną wymianę licznika. Ponadto wiemy, że pakiet aero jest tylko stylistyczny, a opis w aukcji raczej wyklucza nieporozumienia i sprzedający opisał samochód łącznie z jego wadami. A może chcesz porównać średnią cenę z 18 do średniej ceny z 19 roku? Zapraszam do klikania samemu.
Pomysłów na rozwój narzędzi do interpretowania tych danych mamy całe mnóstwo. Jak widać, kwestię wizualną musieliśmy sobie zostawić na później. Chcesz nam pomóc wdrażać kolejne udoskonalenia i marki? Link do tego, jak to zrobić, znajdziesz w opisie filmu. Do zobaczenia niebawem.
Ale moment, moment. Na końcu miało być aero. Ja sam długo nie miałem jasności w tej kwestii. Z jednej strony to proste. Te najmocniejsze, 185-konne wersje to aero. Ale z drugiej strony one czasem są nie aero. Bywa, że te słabsze wersje mają dumny napis aero. Więc jak to jest? Aero to pakiet. Można go było dowolnie konfigurować. Głównie chodzi o sztywniejsze zawieszenie i komplet ospoilerowania. Na koniec dodam jeszcze, że tak, Saab był samochodem Bonda i to kilkukrotnie.